Czy martwisz się za dużo? Myślisz za dużo? Cierpisz w oczekiwaniu, nieprzespane noce, przyspieszone bicie serca, umysł, który nie zatrzymuje się nawet na sekundę? Być może jesteś wyczerpany. A co gorsza, obwiniasz siebie za to. A co gdybym ci powiedział, że to, co czujesz, ma nazwę i że istnieje droga do ulgi? Dzisiaj nie jesteś tu przypadkiem. Istnieje starożytna mądrość, która może dotknąć dokładnie tego, co boli cię teraz i pochodzi od Buddy. Prosta, ale skuteczna lekcja, która pomoże ci na nowo odetchnąć, spowolnić myśli i odzyskać spokój, o którym zapomniałeś, że w tobie istnieje. Nie musisz walczyć ze zmartwieniami, musisz się po prostu nauczyć, jak sobie z tym poradzić. A w tym filmie zrozumiesz, dlaczego twoje zmartwienia mogą się dziś skończyć. Zanim przejdziesz dalej, odpowiedz mi szczerze, jaka myśl dręczyła cię najbardziej w tym tygodniu? Skomentuj poniżej. Czasami wyrzucenie tego z siebie jest pierwszym krokiem do puszczenia. Znasz ten moment, kiedy kładziesz się, żeby odpocząć, ale twoje ciało czuje, że nadal stoi w środku? Twoja głowa zaczyna pędzić, wyobrażając sobie tysiące rzeczy, które mogą pójść nie tak, a twoje serce zapada się, chociaż tak naprawdę nic się nie dzieje. Czujesz, że musisz kontrolować wszystko, wszystko przewidzieć, wszystko rozwiązać sam. A najdziwniejsze jest to, że im bardziej starasz się mieć kontrolę, tym bardziej rosną twoje zmartwienia. To tak jakby strach rósł za każdym razem, gdy próbujesz powstrzymać go przed pojawieniem się. Są dni, kiedy nie mamy nawet chwili wytchnienia. Wydaje się, że życie stało się niekończącą się presją, a jeśli nie zwracasz uwagi przez cały czas, coś pójdzie nie tak. To uczucie jest powszechne, ale nie jest naturalne. Jest tylko dlatego, że w pewnym momencie swojej podróży przestałeś ufać. Nie tylko Bogu, wszechświatowi czy życiu, ale sobie. Zacząłeś myśleć, że jeśli nie zadbasz o wszystko, wszystko się rozpadnie i to cię męczy, to cię wyczerpuje. Ale spójrz, jest coś, o czym nikt ci nie mówi. Pokój nie nadchodzi, gdy wszystko jest rozwiązane. Pokój nadchodzi, gdy przestajesz walczyć z tym, nad czym nie masz kontroli. Budda nauczał, że cierpienie zaczyna się w momencie, gdy stawiamy opór temu, co jest. A zmartwienie jest właśnie tym, ciągłym, cichym, męczącym oporem. To jak noszenie worka kamieni, myśląc, że kogoś chronisz, gdy w rzeczywistości po prostu robisz sobie krzywdę krok po kroku. Czy zauważyłeś kiedyś, że większość rzeczy, których się obawiałeś, nigdy się nie wydarzyła? A z niektórymi rzeczami, które się wydarzyły, znalazłeś sposób, by sobie z nimi poradzić. Dlaczego więc ta głęboka udręka wciąż w tobie żyje? Może dlatego, że zapomniałeś spojrzeć na wszystko, co już przezwyciężyłeś. Ponieważ taki jest zmartwiony umysł. Widzi tylko niebezpieczeństwo, nigdy siłę, którą masz. Zapomina, kim naprawdę jesteś. A wiesz, co jest gorsze? Martwienie się często nosi maskę odpowiedzialności. Myślimy, że martwienie się jest synonimem troski, ale tak Nie jest. Możesz troszczyć się, kochać, chronić, wszystko to nie chorując w trakcie. Masz prawo oddychać w spokoju, nawet jeśli świat nadal jest bałaganem, bo jeśli będziesz czekać, aż wszystko się uspokoi, zanim uspokoisz się w środku, będziesz zmęczony na zawsze. Spróbuj sobie teraz przypomnieć, kiedy ostatnio naprawdę zaufałeś, czy ufałeś, że coś większego się tobą opiekuje, że życie samo się ułoży, że jesteś w stanie nawet nie mając wszystkich odpowiedzi? Może to było jakiś czas temu, ale dobra wiadomość jest taka, że możesz zacząć już dziś. Nie potrzebujesz niczego zewnętrznego, aby to zrobić. Musisz tylko uwierzyć, że nie jesteś sam, że wszystko przemija i że pokój żyje tam, gdzie jest poddanie się, a nie tam, gdzie jest kontrola. A jeśli czujesz się tak, dźwigając świat na swoich barkach, chcę ci powiedzieć coś z uczuciem. Nie potrzebujesz tego już. To, co czujesz, jest prawdziwe, ale nie jest wieczne. To nie ty, to tylko stan, a stany przemijają. Możesz odpocząć w dziewięćset środku, nawet jeśli życie jest pełne nierozstrzygniętych spraw. Spokój nie nadchodzi, gdy wszystko jest idealne. Nadchodzi, gdy pozwalasz sobie oddychać. A teraz powiedz mi, jaka myśl ostatnio najbardziej odbiera ci spokój? Napisz tutaj w komentarzach. Czasami samo pisanie pozwala zrzucić wagę i możesz zobaczyć, że wiele osób czuje to samo i że nie jesteś i nigdy nie byłeś sam w tym. A najciekawsze jest to, że nawet wiedząc, że wiele zmartwień się nie spełnia, nadal tkwimy w nich. To tak jakby nasz umysł tworzył film w naszych głowach, ale horror. Wyobrażasz sobie, że coś idzie nie tak, czujesz strach, jakby to już się działo, a całe twoje ciało reaguje. Twoje serce wali, oddech opuszcza twoje ciało, twój żołądek się zaciska. Czy tobie też się to zdarza? Cóż, zdarza się. To, co zaczyna się jako myśl, staje się całym stanem i nawet nie musi być prawdziwe. Musi po prostu tak wyglądać. To tak, jakby umysł zapalił iskrę i rozpalił cały ogień. Wiadomość, która dociera do nas bardzo długo, źle zinterpretowane słowo, wspomnienie z przeszłości. I voilà, rodzi się scenariusz kompletnej katastrofy. I cierpimy z powodu czegoś, co nawet się nie dzieje. A co gorsza, wiele razy to się nigdy nie wydarzy. Ale serce wierzy, ponieważ niespokojny umysł jest bardzo przekonujący. Szepcze, przygotuj się, poniesiesz porażkę. A ty, który chciałeś tylko spokoju, zanurzasz się w morzu napięcia. Budda powiedział, że umysł jest jak pijana małpa użądlona przez skorpiona. Skacze od myśli do myśli niespokojnie, bez kierunku. A jeśli nie nauczysz się obserwować tych myśli ze świadomością, skończysz wierząc we wszystkie. Ale ty to nie jest twoje myśli. Ty jesteś tym, który je obserwuje. To jest punkt zwrotny, ponieważ gdy odsuniesz się odrobinę od tego strumienia niespokojnych myśli, zaczynasz dostrzegać, że wiele z nich to po prostu hałas. I to nie znaczy, że twoje obawy nie są uzasadnione. Są.
Nie są uzasadnione historie, które te obawy tworzą i które akceptujesz jako absolutne prawdy. Lęk nie jest słabością. To rozregulowany system ochronny. Twój mózg próbuje cię chronić, ale reaguje przesadnie. Reaguje tak, jakby wszystko było zagrożeniem i żyjesz w stanie najwyższej gotowości, nawet gdy leżysz w łóżku lub siedzisz na kanapie. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby pomyśleć, ile godzin swojego życia zmarnowałeś na lęki, które się nie potwierdziły? Na rozmowy, które nigdy się nie odbyły? Na bóle, które istniały tylko w twojej głowie? To nie twoja wina. To tylko nawyk. I jak każdy nawyk można go zmienić. Kluczem jest uważność. Obserwuj nie tonąc, oddychaj głęboko, nazwij myśl, pozwól jej przeminąć. Bez osądzania, bez wojny z umysłem. Wiele osób żyje w cyklu strachu i wstydu. Strachu przed tym, co może pójść nie tak. Wstydu, że tak się czuje. Ale nie musi tak być już dłużej. Nie obwiniaj się za martwienie. Po prostu uznaj, co dzieje się w tobie. Ponieważ tylko to, co jest uznawane, może zostać uzdrowione. I nie musisz już udawać, że cały czas wszystko jest w tysiąc dziewięćset porządku. Musisz po prostu zacząć traktować siebie z życzliwością. Pomyśl teraz ze mną, ile razy tylko dzisiaj przyłapałeś się na wyobrażaniu sobie, że dzieje się coś złego? Czy te myśli pojawiły się same, czy je podsycałeś? Podziel się tym tutaj w komentarzach, jeśli masz na to ochotę. Czasami, gdy nazywamy to, co czujemy, traci to swoją siłę. I ktoś może przeczytać twoją historię i rozpoznać w niej siebie. A gdy zaczynasz zdawać sobie sprawę, ile historii wymyśla twój umysł, pojawia się dziwne uczucie, jak mieszanka winy i frustracji. Myślisz, dlaczego jestem taki lub dlaczego po prostu nie mogę się zrelaksować. I ta cicha presja staje się kolejnym ciężarem. Lęk cię ogarnia, a ty wciąż obwiniasz siebie za to, że jesteś niespokojny. To tak, jakbyś był w ciemnym pokoju i wciąż obwiniał siebie za to, że nie potrafisz dostrzec wyjścia. Ale prawda jest taka, że nie potrzebujesz presji, potrzebujesz akceptacji. Budda powiedział, że cierpienie wzrasta, gdy stawiamy opór temu, co jest. I to właśnie robimy cały czas, nie zdając sobie z tego sprawy. Walczymy z naszymi uczuciami. Odrzucamy smutek, tłumimy niepokój, udajemy, że wszystko jest w porządku. A im bardziej się opieramy, tym staje się to silniejsze. To jak ruchome piaski. Im bardziej się zmagasz, tym głębiej zapadasz. Ale kiedy akceptujesz, nie w sensie poddania się, ale w sensie rozpoznać, otwierasz przestrzeń, w której może zaistnieć transformacja. Wiele osób myśli, że akceptowanie tego, co czują, jest tym samym, co konformizm. Ale tak nie jest. Akceptowanie jest jak powiedzenie: widzę, co dzieje się we mnie i wybieram, że nie będę już więcej ranić siebie z tego powodu. To zaprzestanie walki z bólem, to zaprzestanie prób udawania silnego, gdy w rzeczywistości jesteś zmęczony w środku. To akt miłości do samego siebie, ponieważ tylko wtedy, gdy naprawdę zaakceptujesz siebie, zaczniesz się uwalniać. Spróbuj zapamiętać, ile razy uśmiechałeś się na zewnątrz, płacząc w środku. Ile razy powiedziałeś wszystko w porządku, żeby tylko nie wyglądać na słabego? I ile z tych razy, gdyby był ktoś, kto naprawdę cię wysłucha, załamałbyś się? Cóż, może teraz jest czas, żeby być tym kimś dla siebie. Przestań siebie oceniać. Przestań na siebie naciskać. Przestań traktować siebie jak wewnętrznego wroga, ponieważ zasługujesz na coś więcej. Budda przypomina nam, że nie ma uzdrowienia bez współczucia, a współczucie to nie tylko życzliwe patrzenie na innych, to nauka życzliwszego patrzenia na siebie. Kiedy zaczynasz to rozumieć, coś w tobie się zmienia. Zaczynasz inaczej oddychać. Myśli wciąż napływają, ale teraz wiesz, nie musisz wierzyć każdemu i nie musisz walczyć z nikim. Spokój przychodzi nie wtedy, gdy wszystko się poprawia, ale wtedy, gdy w końcu zaakceptujesz, że to uczucie jest ludzkie, że strach nie jest słabością, że martwienie się nie czyni cię niezdolnym, po prostu pokazuje, jak bardzo ci zależy. I jeśli możesz podjąć ten krok, przestać walczyć z tym, co czujesz i zacząć to akceptować, zdasz sobie sprawę, że ulga zawsze była bliżej niż sobie wyobrażałeś. Weź teraz głęboki oddech i szczerze zapytaj siebie, czy byłem dla siebie dobry? Czy traktowałem siebie jak problem do naprawienia? Jeśli to cię poruszyło, zostaw to tutaj w komentarzach. Jak zazwyczaj reagujesz, gdy zdajesz sobie sprawę, że jesteś niespokojny lub smutny? Twój komentarz może stać się cichym uściskiem dla kogoś, kto przeżywa to samo, w ciszy. A gdy przestajemy walczyć z naszymi uczuciami, zaczyna się dziać coś ciekawego. Myśli wciąż napływają, ale sposób, w jaki sobie z nimi radzimy, zaczyna się zmieniać. Zdajesz sobie sprawę, że nie wszystko, co mówi ci umysł, jest godne zaufania. Przesadza, zniekształca i dramatyzuje. Czasami twój umysł rozmawia z tobą jak bezlitosny krytyk, jakby był kimś z zewnątrz, który wskazuje na ciebie palcem. Ale pytanie brzmi, dlaczego wierzysz we wszystko, co mówi? Budda już nauczał, że umysł jest jak lustro. Odbija to, co jest pełne w środku. Jeśli jest pełen strachu, pokazuje niebezpieczeństwo. Jeśli jest pełen winy, pokazuje porażkę. Ale prawda jest taka, że możesz wybrać, w co wierzyć. Nie musisz akceptować każdej myśli, jakby była rozkazem. Myśl nie jest zdaniem. Jest po prostu myślą. A kiedy nauczysz się to widzieć, jest to jak otwieranie okna w środku ciemnego pokoju. Ile razy przyłapałeś się na tym, że wierzyłeś, że nie jesteś do tego zdolny?
Że coś pójdzie nie tak, że kogoś zawiedziesz? I co się stało? Przeżyłeś, poszedłeś dalej. Ale mimo to twój umysł powtarza te same obawy, jak zepsuta płyta. Dlaczego? Ponieważ niespokojny umysł rozwija się w powtarzalności. Preferuje to, co znajome, nawet jeśli jest złe. A ty, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz akceptować tę narrację, jakby była jedyną możliwą. Ale masz wybór. Możesz być obserwatorem, a nie więźniem swojego umysłu. Możesz nauczyć się mówić, to tylko myśl, nieprawda. I to jest wyzwalające. To tak, jakbyś odzyskał stery swojego życia. Nie po to, by kontrolować wszystko, ale po to, by przynajmniej przestać być porwanym przez wir. Zaczynasz hamować. A ten hamulec nazywa się świadomością. Budda powiedział, że umysł jest doskonałym sługą, ale okropnym panem. I to ma sens. Kiedy pozwalasz mu rządzić wszystkim, ciągnie cię za sobą. Ale kiedy przyjmujesz pozycję obserwującego, oddychającego i spokojnie wybierającego, wtedy stajesz się panem swojej własnej podróży, zmartwienie maleje, strach traci swoją objętość, a życie zaczyna mieć więcej sensu. Kluczem tutaj nie jest uciszanie umysłu. Chodzi o mądre słuchanie. Chodzi o powitanie tego, co nadchodzi, ale bez przywiązywania się do tego. To jak obserwowanie chmur przepływających na niebie. Rozpoznajesz, że są, ale wiesz, że nie są trwałe. Żadna myśl nie jest, żadne uczucie nie jest. Wszystko przemija, jeśli pozwolisz mu przeminąć. Teraz wykonaj ćwiczenie samemu. Jaka myśl przyszła ci dziś na myśl i próbowała przekonać cię, że nie jesteś wystarczająco dobry? Napisz tutaj w komentarzach z szczerością. Już samo to nazywanie, ujawnianie osłabia moc, jaką ta myśl ma nad tobą. I może się okazać, że w milczeniu pomożesz komuś, kto czuje to samo. A gdy zaczynasz wątpić w swoje złe myśli, w środku pojawia się nowe pytanie. Okej, ale jeśli przestanę kontrolować wszystko, kto zajmie się tym za mnie? To najgłębszy strach niespokojnego umysłu. Strach, że jeśli odpuścisz, wszystko się rozpadnie. To tak, jakbyś był jedynym filarem, który wszystko trzyma razem. Ale co, gdybym ci powiedział, że odpuszczenie nie jest tym samym, co poddanie się? I że zaufanie jest w rzeczywistości o wiele większym aktem odwagi niż kontrolowanie? Uczono nas, żebyśmy byli silni przez cały czas, aby rozwiązywać, radzić sobie, znosić. A potem stworzyliśmy tę ideę, że jeśli my tego nie zrobimy, nikt inny tego nie zrobi, że odpuszczenie kontroli to porzucenie. Ale Budda uczy czegoś przeciwnego. Odpuszczanie oznacza rozpoznanie tego, co jest poza twoim zasięgiem i mądre przekazanie tego. Ponieważ próba kontrolowania tego, czego nie możesz kontrolować, generuje najgorsze cierpienie. Pomyśl, ile razy próbowałeś wymusić, aby coś wydarzyło się w złym momencie. Ile razy trzymałeś się ludzi, sytuacji lub idei, które już prosiły się, aby odejść. A wszystko, co ci to przyniosło, to zmęczenie, wyczerpanie i frustrację. Odpuszczenie nie boli, ponieważ przegrałeś. Boli, ponieważ wierzyłeś, że potrzebujesz tego, aby czuć się bezpiecznie. Ale prawdziwe bezpieczeństwo nie polega na kontroli. Polega na wierze. Wiara w siebie. Wiara w życie. Wiara, że istnieje porządek, którego teraz możesz nie rozumieć, ale który ujawni się z czasem. Ponieważ kiedy puszczasz, nie porzucasz. Robisz przestrzeń. Mówisz, ufam, że życie poradzi sobie z tym lepiej niż moja rozpacz. I wtedy zaczynają się dziać cuda. Kiedy puszczamy nasze zaciśnięte dłonie, wszystko zaczyna płynąć. Budda mówił o oderwaniu jako formie wolności. Nie w sensie niekochania, ale kochania bez strachu, bez posiadania, bez cierpienia. Oderwanie to wtedy, gdy dbasz o to, o co możesz, ale nie chorujesz, próbując kontrolować to, co nie zależy od ciebie. A gdybyśmy przestali tak bardzo walczyć z życiem, może ono przestałoby tak bardzo walczyć z nami. Niełatwo jest puścić. To przeraża, to jest puste. Czasami nawet sprawia, że się wściekasz. Ale z czasem zdajesz sobie sprawę, że istnieje lekkość, która pojawia się tylko wtedy, gdy przestajesz próbować dźwigać świat na swoich barkach. I ta lekkość nie jest nieodpowiedzialnością. To mądrość, ponieważ w końcu rozumiesz, że możesz chodzić z mniejszym ciężarem i nadal dbać o życie. Teraz weź głęboki oddech i pomyśl, czego trzymasz się teraz zbyt mocno. Co wyczerpuje twoją energię, ponieważ uważasz, że nie możesz tego puścić. Napisz w komentarzach, jeśli chcesz. Może samo pisanie jest pierwszym krokiem do puszczenia. Ze świadomością, odwagą, współczuciem dla siebie. A gdy zaczynasz odpuszczać, nawet jeśli robisz to powoli, nadchodzi inna cisza. To nie cisza porzucenia, ale obecności. Ponieważ gdy przestajemy próbować kontrolować wszystko, pojawia się przestrzeń, aby żyć w teraźniejszości. I wtedy wiele rzeczy się zmienia. Lęk żyje w przyszłości. Zmartwiony umysł zawsze pędzi do przodu. Ale ciało, ciało żyje tylko w teraźniejszości. A gdy nawiążesz z nim kontakt, spokój zaczyna powracać. Ile razy tylko dzisiaj twój umysł pobiegł do czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło? Do rachunku, który jeszcze nie jest należny, rozmowy, która jeszcze się nie wydarzyła, problemu, który nawet nie istnieje, ale już jest, obciążając twoje ramiona. I robiąc to, tracisz to, co żyje teraz. Smak jedzenia, ciepło uścisku, piękno piosenki, czas z ukochaną osobą. Twój umysł jest tak zajęty rozwiązywaniem życia, że zapomina żyć. Budda powiedział, że nie ma drogi do pokoju, pokój jest drogą. Oznacza to, że nie musisz czekać, aż wszystko się ułoży, zanim zaczniesz odczuwać ulgę. Musisz po prostu być tam, gdzie jesteś, całkowicie. Kiedy oddychasz ostrożnie, kiedy czujesz wodę dotykającą twojej skóry pod prysznicem, kiedy słuchasz kogoś z otwartym sercem, Coś się zmienia. Nie w świecie zewnętrznym, ale w tobie. I to właśnie to wewnątrz zaczyna uzdrawiać wszystko, co wydawało się niemożliwe. Ale bądź ostrożny. Bycie obecnym nie polega na byciu rozproszonym. Nie polega na ucieczce, jest odwrotnie. Chodzi o poddanie się rzeczywistości z życzliwością. Chodzi o powiedzenie: jestem tutaj i na razie to wystarczy. Kiedy to robisz, lęk traci grunt pod nogami, ponieważ nie wie, jak zamieszkać w teraźniejszości. Potrzebuje, co by było gdyby. Karmi się tym, czego jeszcze nie ma. Ale kiedy zakotwiczysz swoją świadomość w chwili obecnej, to tak jakbyś mówił: teraz nic mi nie zagraża. I oczywiście będą dni, kiedy twój umysł będzie błądził. Będzie uciekał daleko. Będzie chciał się znowu zgubić. To w porządku. Praktyka nie polega na tym, żeby nigdy się nie rozpraszać. To postrzegać, kiedy to się stanie i przywróć to. Z uczuciem, bez presji. Ponieważ za każdym razem, gdy przywracasz siebie do teraźniejszości, trenujesz wolność. I nikt nie może ci tego odebrać. Czy zatrzymałeś się dzisiaj, aby poczuć swoje ciało? Czy zamknąłeś oczy na chwilę i po prostu wziąłeś głęboki oddech, nie myśląc o niczym innym? Spróbuj teraz. Zamknij oczy, wdychaj powoli, wydychaj powoli. Zrób to trzy razy. To wszystko. Widzisz? Jesteś już w teraźniejszości i od tego momentu wszystko staje się jaśniejsze. A teraz odpowiedz mi szczerze, jak dużą część swojego życia spędziłeś w tysiąc teraźniejszości? Albo raczej, kiedy ostatnio byłeś tam w stu procentach skupiony w danej chwili, bez pośpiechu, bez rozproszeń? Jeśli chcesz, napisz w komentarzach. A jeśli chcesz spróbować ponownie, to może być dobry moment. A kiedy zaczynasz doświadczać tego stanu obecności, nawet jeśli trwa to tylko kilka sekund, zdajesz sobie sprawę z czegoś ważnego. Traktujesz siebie lepiej. Ponieważ bycie obecnym oznacza również zauważanie, jak traktujesz siebie każdego dnia. I często sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą w środku, jest okrutniejszy niż jakikolwiek problem na zewnątrz. Lęk nie zawsze wynika z tego, co się dzieje. Często wynika z tego, jak oceniasz siebie za uczucia. Czy kiedykolwiek zauważyłeś ton swojego wewnętrznego głosu, gdy sprawy nie idą zgodnie z oczekiwaniami? Gdy się spóźniasz, popełniasz błąd, zapominasz lub ponosisz porażkę, często wewnętrzny głos jest ostry i bezlitosny. Znowu ty, nigdy się nie uczysz, zawsze psujesz. A to tworzy pole wewnętrznego napięcia, które tylko podsyca. Więcej zmartwień, więcej strachu, więcej sztywności. To tak, jakby żyć z wrogiem w swojej własnej głowie. Budda powiedział, że zasługujesz na swoją miłość tak samo jak każdy inny na tym świecie. Ale jak często dajesz sobie tę miłość? Czy obejmujesz siebie, gdy jesteś zmęczony? Czy wymagasz od siebie więcej? Czy przytulasz się w myślach, gdy coś idzie nie tak? Czy obwiniasz siebie za to, że nie jesteś doskonały?
Większość z nas dorastała w przekonaniu, że współczucie dla samego siebie jest słabością. Ale tak nie jest. To dojrzałość emocjonalna, to troska, to zdrowie. Kiedy zaczynasz patrzeć na siebie z większą życzliwością, rzeczy się zmieniają. Nie dlatego, że świat się zmienia, ale dlatego, że ty zmieniasz się w nim. Przestajesz sabotować siebie. Zaczynasz szanować swoje granice. Uczysz się mówić nie, kiedy coś cię boli. I zaczynasz pozwalać sobie na odpoczynek, oddech i zaczynanie od nowa. Lęk traci swoją moc, kiedy przestajesz traktować siebie jak zepsuty projekt. Nikt nie może żyć w pokoju, jeśli jest w stanie wojny z samym sobą. I być może to jest teraz twoja prawdziwa misja – zawrzeć pokój z tym, kim jesteś. Przestań próbować dopasowywać się do oczekiwań, które nie są twoje. Przestań wymagać od siebie perfekcji, kiedy twoje serce prosi tylko o akceptację. Największe uzdrowienie przychodzi, gdy patrzysz w lustro i mówisz szczerze: to w porządku być tym, kim jestem. Jestem tu dla siebie. A jeśli wydaje ci się to trudne, zacznij powoli. Lżejsze słowo, bardziej cierpliwa myśl, odrobina troski każdego dnia. Ponieważ ten sam mózg, który nauczył się krytykować siebie, może nauczyć się kochać siebie. Zmiana jest możliwa. A czasami zaczyna się tak, od takiego filmu, takiej rozmowy, takiego kliknięcia w tobie. A teraz powiedz mi, gdybyś mógł dziś powiedzieć sobie jedną rzecz z większą miłością, co by to było? Napisz w komentarzach. Być może jeszcze nie słyszałeś tego od nikogo innego, ale możesz być osobą, która zacznie to sobie mówić. A może poprzez zapisanie tego pomożesz komuś, kto potrzebuje usłyszeć to samo. Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób cię poruszyła, zostaw lajka. A jeśli czujesz, że musisz nadal słuchać takich wiadomości, zasubskrybuj kanał tutaj. Zawsze znajdziesz miejsce na zatrzymanie się, przestrzeń do refleksji i przede wszystkim miejsce powitania. Bo czasami wszystko, czego potrzebujemy, to ktoś, kto powie: nie jesteś sam i nie jesteś.